Mhm.
Co idzie po heo?
I co, szok? Jaką miałeś broń?
<laughs> Nic.
Aha. Doskonale. Podejrzewam, że mental A W P R. Oczywiście, że tak. I co ja mam zrobić w tym powiedz?
Nie wiem.
Robię i tak zginę zaraz. Obserwuj mi jedną stronę.
Kurde.
Może o, widziałem na po lewej go, nie? Oh my god. I znowu jest ping, człowieku, czterdzieści, nie? Gdzie oni mają pięć. Jak ja mam grać w tą grę? No, gramy w C S dwa live.
Bo muszę zmienić ten.
Coś z ekranem twoim nie tak?
No i już będzie normalnie. Zaraz.
Nowera będziesz miała do spania chyba ten, oglądanie... Ale nie powiem kogo tutaj.
Paniaków.
Delikwentów dwóch takich, ale nie chodzi o nas. Ty, ale coś spokojni są na tym czacie.
Ej.
Bo my tu już normalnie nie wytrzymujemy psychicznie. Z niektórymi ludźmi, których losuję tu w tej grze.
Jakbym miał cheaty, to...
A, to no właśnie, no właśnie to nie są ludzie. Dobrze Klaudia powiedziała. Pa, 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 jaką bułę wyrwał. Ho, ho, ho. Królowa nabojów, człowieku, twoja ma... E, ten. Co?
No, jego matka, królowa nabojów, się moje, moją spluwą bawi.
No. <laughs> Ściąga chłopie tłumik z uspa. Nie wierzę, nie? Co się dzieje z tą grą, człowieku? Ale będzie downgrade po prostu rank.
Opróżniam magazynek z mojej spluwy w jej mordzie szmat.
Ale może i lepiej. <laughs> Okej, okej. Damn, bro. Damn, bro. Patera. Oni się tego nie spodziewają, człowieku.
No zobacz.
Oni się tego nie spodziewają. Gdzie on był?
Nie wiem. W sierocińcu.
Myślisz, że spoko są dosyć zapakowane buty?
Elegancko.
Na pewno?
Tak. Słyszałem go gdzieś. No. Skąd wiedziałeś, że ja tu jestem? No jakie S, człowieku? To jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a ty używasz, człowieku, takich tekstów, których w przedszkolu uczyli. Kiedy ja chodziłem, człowieku, do technikum, rozumiesz to? Ty, człowieku, miałeś pięć lat, kiedy ja miałem, chłopie, lat osiemnaście. A ty na ulicę, człowieku. O, o, ale mądry jest, nie?
Ty na ulicy.
Ale mądry. Ja pierdzielę. No właśnie o tym mówię, nie? O tym mówię, człowieku, jakich podludzi tutaj normalnie losuję, nie? Cztery osoby? Witam cztery osoby. Serdecznie.
Nie ma. Zobacz, zobacz co napisałem. <laughs>
<laughs> Silverze. Ja pierdzielę, ten do siebie człowieku Silverze, nie?
Ale widziałeś, co ja napisałem?
Tak, widziałem. <laughs> Że nie będziesz to... Że nie... No, nieważne już.
No on napisał, że ten.
Ale widziałem to, no.
On, <laughs> on napisał, że żebym na ulicę wracał, napisałem, że nie będę jego matce w pracy przeszkadzał.
Dokładnie. Człowieku, za kogo on się uważa tutaj?
Frajer.
Człowieku, za kogo on się uważa? Muszę zobaczyć, jak mnie słychać w ogóle.
Kolejny raz cheater.
A, dobrze mnie słychać.
No dobrze.
Tak jest.
Move on.
czterdzieści sekund będzie szukać meczyku, jak zwykle. Ty, skrzynia załamania człowieku dostałem. No po prostu świetnie. Ile kosztuje klucz? dziesięć dwadzieścia pięć. Kupować?
Czemu ja nic nie dostaję? Dawaj, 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 na ten i rób chłopie streama na Discordzie.
To, to, to poczekaj, to poczekaj. To poczekaj. Dodaj środki. Jak dodaj środki? Aha. Dodaj środki. Ja pierdzielę, serio?
Musisz chyba co najmniej dwadzieścia złotych, nie?
No bez jaj, to ja nie będę dwadzieścia złotych specjalnie dawać. Anuluj transakcję.
To dawaj, to dwie otworzysz.
Jo. No właśnie naj, najśmieszniejsze jest to, że chłopie nie, nie otworzę, bo dziesięć dwadzieścia pięć kosztuje jeden.
No.
<laughs> Tak się stwanili, nie?
Dobra.
Żeby wypadł mi chłopie szary skin z skrzynki. Ale kosa by się przydała, nie?
Albo kosa.
Właśnie ja mam pytanie, co się stało, że kosy jakieś człowieku obszczane, najgorsze, zużyte, kosztują człowieku sześćset pięćdziesiąt złotych najtańsze? Co tu się stało, że tyle kosztuje?
Nie wiem. No jakby ci jakaś dropnęła, to by kosztowała mniej pewnie.
Co poszło nie tak? Powiedz, że ci sami. Nie, na szczęście. No wiesz, jakby dropła kosa, to bym normalnie skakał z radości, bym walił tutaj chłopie trzydzieści pompek od razu.
Konia? <laughs>
Nie, to aż tak to nie, kurde. <laughs> Chill, man. God damn. No dobrze, jeden jest na dole, drugi u góry. Ta sama pozycja, tylko że no, inny poziom.
No dobra, ale...
Źle, znaczy dobrze się rozstawili, spokojnie. Mamy te, te same pingi praktycznie.
A zobacz, jaki jest ping w tym C S-ie. Zobacz, jaki jest ping w C S-ie, ty.
No właśnie widzę, ale oni mają ten sam, więc prawdopodobnie też będzie ciężko. Im. Aczkolwiek, a, nie wiem, nie, nie mam pomysłu w ogóle, co możemy w tej rundce zrobić. Czemu w ogóle jesteśmy znowu terrorist?
Nie wiem. Terroryzuje to ich matka w domu.
Może ja chcę być, może ja chcę być anty. Może ja nie wspieram tego.
Ale z tego Glocka człowieku coś kiedyś wejdzie? Czy nie wejdzie z tego Glocka?
Dobra, ten C S już mnie tak irytuje, już mi się nie chce w to grać.
<laughs>
Czy nie mogę sobie dać ten...
Palnik.
Dobra, bierzemy to. Cyk. Dobra, i gówniana jakość. To, co lubimy najbardziej.
Pokój do odkażania, człowieku.
Zaraz muszę naprawić ten.
No tak jest. Pewnie A W P, co?
Tak jest.
O kurde no. Przykuc austriacki człowieku. Za tobą. Pięknie, ale lagi były jak nic.
Motherfucker. Dobra. Trsa.
Masakra.
W oknie. cztery na trzy.
E, zrób live'a, nie?
Kasper robi teraz.
Ja potem, że zagrasz z nim, jak kupi Passata.
O.
Co?
Że zagram z Rzeżuchą jak kupi Passata.
Hmm.
Czyli prawdziwy driperski, flexowski samochód.
I jeszcze taki, wiesz, szybki w środku.
Tak jest. E, co robisz właściwie? Mam pytanie.
Ja?
Nie, Kacper. A W P, nie? A W P cię szuka. Co ty, what are you doing, bro? No kurde, jak ja mam grać na tą A W P, nie? Skąd oni mają na to pieniądze, człowieku? Pewnie ukradli. Jak to zero? O nie. Zostałeś okradnięty z lajków.
No nie. Czy teraz będzie C S normalnie wyglądał? Bo nie chcę mi się s-, ten...
Oj, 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 spaliłem się, poparzyłem się.
O, jednak nie. Dobra, po tej rundzie.
Ale ładnie wygląda ten C S tutaj. Ten ogień taki. Mm.
Dawaj, jedziemy ich.
Jedziemy, kurde, gości. A W P? Została? Dobrze, doskonale.
Jest?
Gratuluję. Chcesz A W P czy nie? Czy ja mam grać?
To graj.
Ale pewnie zginę z niej.
To nic.
Ale dobra.
To nic.
Liczy się fan. Liczy się fan. Ej, mam niższy ping wreszcie. Może nie tak jak niski jak oni.
No.
Śliski jak oni.
Dwóch u góry, dwóch u góry. Jeszcze jeden.
W tym samym miejscu?
Tam chyba.
Widzę.
Oho.
Wziąłem go. Dobra, chill, chill, chill. Pełny chill. Nas jest dwóch, on jest jeden. Ja patrzę prawą stronę. Jest. Pięknie.
No.
A czy to ja zabiłem? <laughs>
Dobra, trochę za wysoko jeszcze dałem.
Człowieku.
Ja tu chłopie muszę...
Mogłeś A W P wziąć, bo tam była.
Nie, gdzie dwie A W P, co ty?
Proste, człowieku.
Bitch.
Ej. Dobra, przełożyłem hand, bo miałem lewostronną. Człowieku, dobra, gram na, na po lewej stronie. Mindfuck będzie totalny. A może będę miał lepsze wyniki. No kurde, no z Digla.
Dawaj mi.
Ping sto trzydzieści. O, palisz się, palisz się.
The fuck?
Spalili mi zwłoki.
Wysadnić kupić.
Co? Postaram się. Ja? Mów mi tak dalej. Ja? Co on tu robi?
Chciałem, chciałem sprawdzić plecy.
Nie wiem, co on robi, chłopie, po prawej stronie, nie? No.
Boguśka zawsze śpiewa wtedy, kiedy śpiewasz, nie?
No.
Bo śpiewać mydełko fa.
Śpiewaj. Śpiewaj. Move it. Ej, cztery trzy jest.
Mydełko polo.
Ej, mamy szansę wygrać, wiesz?
Patera.
Mamy szansę tu wygrać.
Dobra.
No nie, przecież to, to był chłopie strzał. A, bo mam pięćdziesiąt ping, dobrze.
sto dziesięć, sto dziesięć pochwał gościu ma.
Good call.
Ciekawe skąd on to wytrzasnął. Plus luck, plus rage, plus hacks.
Z Allegro. Z Allegro, człowieku, mój kolega kupował raz. Bo musiał mieć, wiesz... Musiał mieć do dobrego matchmakingu, chłopie, polubienia i zgadnij co. Mając dwieście ponad... What the hell? Mając ponad dwieście, yy, wyszło jedno wielkie nic. Nic to nie dało kompletnie.
Jedynie się Faceit opłaca, bo tam masz innego osobnego antycheata.
No. That's true. No patrz, no dostanę, chłopie, bombę. Nie wiem, nie umiem tak celować, bo mi ręka się zatrzymuje.
No.
W biegu.
Nie wiem, go tak.
No właśnie, ja idę.
O nie, no serio? <laughs> A to jest bomba. Jak mogę zatańczyć w tej grze?
Paflik.
Pa, walę emotkę greedy, człowieku.
O, dostałeś.
E, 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 bo mam jeden H P. What the hell?
<laughs>
Chill, man. What the shit? Alright, alright.
A bo my teraz bronimy. Superancko. Chłopie, to wygraliśmy, nie?
Do, do, o, o!
O! Dobra.
Proszę bardzo.
Bengoro, Bengoro, zobaczmy. Bengoro. dwieście godzin w C S-ie, The Hospital Flick. Professional Griefer couldn't care less.
Rep minus cheating, cheater minus rep cheating.
No dobra. Tak ma?
No.
Aha. Czyli poczekał chłopie do ostatniej rundki, nie?
No poczekał na to, aż będzie przegrywał. No.
Aha, dobra. Dobra, okej.
Ich tak teleportuje.
I jeszcze oczywiście chłopie Bunny Hop. Bunny Hop wjechał po całości. No co zrobisz, nie? Nic nie zrobisz. Próbujesz pograć, będziesz miał chłopie rank up w dół.
No, od razu Free Fire.
Po lewej.
No ale <laughs> od razu, od razu w ciebie w sekundę mu strzeliło, bo miał aimlocka i ten, i mu od razu ze mnie na ciebie przeskoczyło.
Dobra. Ja pierdzielę. Bez kitu, nie?
Dobra, opam tego streama, mi się nie chce. Taki cringe.